Słychać mnie? Witam Państwa. Dzisiaj odwiedziliśmy małą miejscowość Pupka Zbita. Zapytam mieszkańca o projekt Qlogos. Dzień dobry panu. Tutaj jest Samanta z telewizji Kurnik T V. Czy może pan odpowiedzieć na jedno pytanie?
Mogę, bo co?
Bo gówno. Czy słyszał pan o projekcie jednoczącym ludzi z całego świata? Nazywa się Qlogos.
Qlogos? Ja ci dam Qlogos.
No co pan? <laughs>